Ja króciutko. Przede wszystkim najbliższy mecz, tak się składa, że to jest naszym, jest naszym ostatnim spotkaniem w tym sezonie. No i godnie chcemy się pożegnać z publicznością. Mam nadzieję, że kibiców będzie bardzo dużo, że będzie rekord pobity tego sezonu. No marzyłoby się, żeby stadion się wypełnił do ostatniego miejsca, to wtedy na pewno też łatwiej by się nam grało, bo, bo kto wie, na pewno może być potrzebna pomoc kibiców, bo, bo, bo to jest prawda, że dwunastym zawodnikiem potrafią być dobrze kibicujący kibice i na to, na to liczymy, a my ze wszystkich sił będziemy starać się zdobyć trzy punkty. Dziękuję. Podobnie będzie, może jeden z tych czterech zawodników wróci, wróci do kadry, ale to się okaże po dzisiejszych zajęciach, ale ostatnio chłopaki pokazali, że i mając ubytki kadrowe potrafimy, potrafimy grać i mam nadzieję, że tak samo będzie w meczu z Widzewem. Nie wiem, czy uwierzycie, czy nie uwierzycie, ale dla mnie najważniejszy jest Widzew i nie ma żadnego innego spotkania, rozkładu meczów, bo to nie od nas zależy. Od nas zależy przede wszystkim wynik najbliższego spotkania i musimy wziąć sprawy w swoje ręce, żeby, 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 żeby wygrać, bo, bo liga jeszcze się nie kończy, bo jeszcze po tym meczu zostaje ostatnie spotkanie, ale przyjdzie czas, żeby myśleć i o tym ostatnim spotkaniu, a przede wszystkim dla nas te najbliższe spotkanie z Widzewem jest najważniejsze, bo, bo, bo to jest kolejny mecz, gdzie można zdobyć trzy punkty i te trzy punkty mogą nam coś więcej dać w ogólnym rozrachunku, a co dadzą, no to, to, to się okaże szóstego maja. Na pewno spodziewamy się tego, że będą e, lepiej grać, bo, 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 bo ostatnio, ostatnio fala krytyki na nich padła, ale to mówię, no to jest ich problem, my musimy być na tyle mocni i skuteczni, żeby, żeby, żeby dążyć do, do zwycięstwa, bo tylko o to gramy, tak jak wspomniałem, no żeby godnie się pożegnać w tym sezonie e, z własną publicznością.
Coś ekstra, tak jak w Bełchatowie, trener szykuje? Bo już Stanu zaskoczyć się nie da raczej w ataku. Coś ekstra, czy już?
Nie, będzie, będzie bez żadnych niespodzianek, bo, bo też pewne, e, jest pewna granica, nie można, nie można rotować, za dużo bawić się, bawić się składem, chociaż to jako zabawy nie, nie traktowałem poprzednio, czy, czy z Sobolem, czy z Pawolem na pozycji wysuniętego napastnika, tylko po prostu była taka taktyka, która, która miała za zadanie się sprawdzić i daj Boże, żeby tak dalej było, że, że te roszady, jakie robimy, podejmujemy, przynoszą, przynoszą pożądane efekty.
Czy ale z Widzewem powtórka z Pawłem, tak? W ataku na to wygląda.
Też zobaczymy. Nie powiem, nie powiem tak, nie powiem nie, ale, ale na pewno Paweł jest poważnie brany pod uwagę.
Czy małe derby? No można tak to nazwać. Nie od dziś wiemy wszyscy, że ja jestem wychowankiem L K S-u i zawsze tej drużynie kibicowałem, tam się wychowałem i takie mecze są dla mnie specjalne, ale no tak jak tutaj trener pod-, podkreślił, my musimy, my musimy wyjść na boisko z chłodną głową, maksymalnie skoncentrowani i zdobyć trzy punkty, a jakieś tam inne sprawy odłożyć na bok. Po prostu mecz z Widzewem jest takim, takim momentem, gdzie, gdzie trzy punkty mo-, mogą dać bardzo dużo i zdajemy sobie wszyscy z tego sprawę, więc wychodząc na to spotkanie, w głowie będzie tylko to, żeby zagrać jak najlepiej, wypełnić wszystkie założenia taktyczne, jakie będą przygotowane na to, na to spotkanie i, i później się razem z kibicami cieszyć.
Jakaś presja jest? Czuć taką trochę większą presję niż przed poprzednimi meczami?
Ja wiem, czy presja jest, na pewno jest chęć zwycięstwa, bo, bo jesteśmy naprawdę w bardzo komfort, komfortowej i dobrej sytuacji, bo walczymy o europejskie puchary. Jest pięć drużyn, które są zbliżone punktami do siebie i my mamy dwa spotkania. Jak się ułoży tabela, jeżeli zwyciężymy obydwa, no to wtedy będziemy szóstego maja wiedzieć, na którym miejscu jesteśmy. My, my możemy e, powiedzieć tylko to, że no zrobimy na boisku wszystko, żeby te, te dwa mecze, najbliższy z Widzewem, przede wszystkim najważniejszy, zwyciężyć. Później przyjdzie czas na Legię i będziemy się do tego spotkania przygotowywać również o trzy punkty. No ja bym już tak daleko się w to nie zagłębiał. My patrzymy na siebie. Jeżeli wygramy dwa spotkania, to tak jak powiedziałem przed chwilą, szóstego maja okaże się, na którym miejscu jesteśmy. Nie mamy co liczyć na inne drużyny, po prostu zawsze wychodzimy na boisko, liczymy na siebie. A co będzie? Oczywiście będzie nam miło, jeżeli uda nam się zwyciężyć dwa spotkania i przeciwnik w walce o europejski puchar gdzieś się potknie i będziemy jak najwyżej w tabeli. No wszyscy na to liczymy, natomiast zacznijmy od siebie. My mamy do zrobienia robotę jutro o godzinie osiemnastej z Widzewem Łódź i, i musimy, musimy zdobyć trzy punkty.
Przydałoby się pewnie, żeby był też świetny doping, ale...
No liczymy na to. Wczoraj był poruszony ten temat w szatni i powiem tak, że e, tak jak trener przed chwilą to po-, powiedział, to jest doskonała, do-, doskonały komentarz do tej sytuacji, że kibice, kibice są częścią zespołu i to jest dwunasty, dwunasty zawodnik e, na boisku tak naprawdę, bo my wychodząc, e, słyszymy ich doping i to nas niesie, a więc no, jeżeli, jeżeli ten apel może choć częściowo pomoże, to, to naprawdę chciałbym zaprosić wszystkich kibiców gorąco na, na stadion jutro na godzinę osiemnastą, bo cała Korona Kielce potrzebuje waszego do-, dopingu.